Cześć, przed nami tor Krosno. Krosno. Od środka toru do krawężnika, z wyjścia troszeczkę za środek toru i zawężamy do krawężnika. Praktycznie na tym torze cały czas trzymamy się blisko kredy, na tych prostych troszeczkę się wysuwamy za środeczek, by łatwiej nam było przyciąć, bo te łuki są jednak takie ostre, jeżeli zapikujemy za bardzo, to przy kredzie na pewno nie wyjedziemy, wyrzuci nas na zewnętrzną. Ale dobra, pokazuję Wam według mnie najszybszą ścieżkę na torze w Krośnie, więc jest start. Tu trzymamy krawężniczek, kawałek szerzej wyjeżdżamy, krawężniczek i zobaczcie, cały czas sobie taką ścieżką, troszeczkę szerzej na prostej i zawężamy tutaj w krawężniku. Najlepsza prędkość jest. Trzeba uważać, żeby nas w trawę też nie wciągło, bo łatwo wjechać. Ale zobaczcie, szerzej, kreda, wypuszczamy się. I to według mnie jest najszybsza ścieżka na torze w Krośnie. Teraz Wam pokażę jeszcze jakąś inną kombinację. Ten drugi łuk na pewno nic tam nie wymyślimy. Ten łuk drugi trzeba przy kredzie, ale ten pierwszy możemy jeszcze, o ile dobrze pamiętam, pika i sobie wyjeżdżamy szerzej. Ten łuk od razu tutaj ścinamy w krawężnik i znowu powtóreczka pika i sobie wyjeżdżamy szerzej. I też jest naprawdę fajna prędkość. Jeżeli już tak sobie spokojnie, ale też trzeba uważać, bo można w trawę. Tu na prostych łatwo też w bandę uderzyć, więc na pewno kilka kółek trzeba przejechać, by poczuć tą geometrię. No i tak by to wyglądało, nic tutaj więcej na tym torze po prostu nie wymyślimy. Dobra, teraz pokażę jeszcze dla graczy początkujących, jak słabszym zawodnikiem dowieść tych mocniejszych, więc jest start. Tu przytrzymamy krawężnik. No, oni chyba nawet nie będą w stanie nawet ja tym słabszym mnie dogonić, bo no, ten tor nie jest trudny, jest łatwy. Powiem, że dla graczy początkujących ten torek na pewno będzie fajny, jeżeli będą trzymać sobie tu spokojnie krawężnik. Nawet jeżeli ci lepsi zawodnicy ich w jakiś sposób dogonią, to tutaj nie ma co za bardzo panikować. Trzymamy sobie tą najlepszą ścieżkę. Proszę zobaczyć, o, wjeżdżam w krawężnik i co, no na prostej wyjeżdżam mu i on już nic nie jest w stanie zrobić, tu krawężniczek. Więc nawet mnie nie dogonił, ale dobra, pojadę może Aleksem, on jest jeszcze wolniejszy od Krychy, więc będzie mi teraz trudniej. Start. Uda mi się tutaj zablokować. Uda się, czy się nie uda? Nie udało się Pepety. Pepeta poszedł.
Niestety, jakbym troszeczkę lepiej wyjechał spod startu, to pewnie bym go dowiózł, bo bym go blokował, ale no co, no uciekł mi na tym pierwszym dojeździe i było ciężko, no ale zobaczcie, Aleksen blokuje chyba Tomka, więc Tomek ma tu też dużo większego skilla od Aleksa, spokojnie najeżdża na mnie, tylko go wyhamowuję, wjeżdżam sobie ostro w ten krawężniczek. O, tak o, i tutaj mnie prędkość, nabieram tam prędkości, wyciąga mnie to spokojnie do przodu, więc można tak śmiało się na tym torze poruszać słabszym zawodnikiem.